W tym odcinku y, dzisiaj y, przetestujemy parę sposobów na zostanie impostorem. No i właśnie pierwszym sposobem jest wejście sobie tu i wybieramy jakąś mapę. I ja wybrałam taką. Teraz wchodzimy sobie, jak się wylądujemy tu, to idziemy sobie do tego komputerka i y, tutaj naciskamy na to czerwone i jesteśmy już impostorami. Teraz wychodzimy. Wchodzimy tutaj na normalne, może tu spróbujemy. Ok, udało się. I teraz już jest start, tak? No super. Tylko może nie, dobra, weźmiemy cynę. I zaraz zobaczymy, czy to działa. I uwaga. Nie działa. No trudno, to wychodzimy i próbujemy kolejny sposób. Drugim sposobem jest nieruszanie się przez całą, przez całe, przez cały jakby ten czas, dopóki ludzie nie dadzą startu. I wtedy właśnie mm, mamy być impostorami. Chociaż ten pierwszy już nie zadziałał, to nie wiem, czy ten też zadziała. Impostor, patrzcie, udało się. Okej, no fajnie bardzo, że zostaliśmy tymi impostorami. No i y, teraz y, sobie może kogoś zabijemy. Okej, okay, tak, zrobimy taskę trochę. Pójdziemy tutaj. <clears throat> Może do Medbaya? A no fajnie, że ten hak zadziałał, co nie? No fajnie, fajnie, fajnie. No i już wygraliśmy. Kolejnym sposobem musimy sobie gdzieś wejść. Nic prywat, dobra, to wychodzimy. No i właśnie drugim sposobem będzie zmienianie sobie różnych hatów do zaczęcia gry. Właśnie tak. Jak sobie będziemy tak zmieniać, to hmm, chyba tam będziemy impostorami. Nie wiem dokładnie, ale chyba tak. Może zejdziemy sobie trochę na dół. Podmienimy te chaty. Tylko żeby już na ten start. Ok, jest już start. Zobaczymy, czy to działa. Musimy zmienić chaty. Pyk, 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 pyk. I czy będziemy impostorami? Nie, nie jesteśmy impostorami.
Okej, kochani, to było wszystko. To było, to były wszystkie sposoby. Jak widzicie, żaden z nich nie działał, tylko ten z nieruszeniem. Nie wiem, czy to było szczęście po prostu, czy, ym, czy no po prostu ym, się udało. Ym, no nie wiem, naprawdę. Ale no, jeszcze chciałabym wam powiedzieć o jednej rzeczy, którą, jeżeli was zanudzam, to przepraszam, ale chciałabym wam powiedzieć o jednej rzeczy. No i właśnie tą rzeczą jest to, że jakby ja z koleżanką się umówiłyśmy, że ta, która będzie miała jedenaście subskrypcji, to wygrywa i kupuje drugiej popita. I właśnie umówiłam się z Korniszonką, ponieważ jesteśmy przyjaciółkami i właśnie się z nią umówiłam. Na pewno kiedyś na kanale pojawi się mm, jakiś wspólny odcinek. Ale no właśnie, jesteśmy przyjaciółkami i się umówiłyśmy, że ta, która będzie miała jedenaście subskrypcji jako pierwsza, to kupuje drugiej popita. No i mm, chciałabym bardzo wygrać, więc myślę, że mi myślę, że mi w tym pomożecie. I właśnie mm, mm, no i właśnie dacie mi tę subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo za odcinek. Życzę Wam miłego dnia. Bardzo. No i no to <laughs> chyba wszystko. Jeżeli Was zanudziłam tym odcinkiem trochę, to bardzo Was przepraszam, ale no czasami muszę go zrobić taki dłuższy, bo czasami chcę, już, już mamy pięć minut, więc do widzenia.